Postępowanie upadłościowe konsumentów jest to postępowanie dla niewypłacalnego konsumenta. Bardzo ważną i istotną rzeczą jest to, że jest ono wszczynane na wniosek tego konsumenta. Może być wszczęte również na wniosek wierzyciela, natomiast są to dość rzadkie przypadki. Rozpoczyna się w sądzie. Sąd rozpoznaje wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, wydaje postanowienie o ogłoszeniu tejże upadłości i później taka sprawa trafia do syndyka i syndyk przeprowadza dalej wszystkie czynności obligatoryjne w tym postępowaniu. Bardzo istotną kwestią tutaj jest też to, że upadłość konsumencką mogą otworzyć osoby, które prowadziły kiedyś działalność gospodarczą. Jest bardzo dużo pytań w tym zakresie, więc osoba fizyczna, która prowadziła tą działalność, ale zamknęła tą działalność, stała się automatycznie konsumentem i pomimo iż posiada zobowiązania z prowadzonej działalności gospodarczej, może jak najbardziej ogłosić upadłość konsumencką i te zobowiązania zostaną w tej upadłości oczywiście objęte, mogą zostać umorzone. Przebieg postępowania upadłościowego wygląda w ten sposób, że w momencie, kiedy do syndyka trafi już postanowienie o ogłoszeniu upadłości, syndyk spotyka się bądź nawiązuje kontakt z upadłym. W tym samym czasie mm, informacje otrzymują wierzyciele. Wierzyciele zgłaszają swoje wierzytelności do syndyka. Syndyk opracowywuje te mm, zgłoszenia wierzytelności, to znaczy sprawdza, czy znajdują one odzwierciedlenie w dokumentach, które syndyk posiada. I te zobowiązania są później uwzględniane w ewentualnym projekcie planu spłaty, który syndyk przedstawia upadłemu, wierzycielom i sądowi. Sąd na koniec podejmuje decyzję, w jaki sposób zakończy się postępowanie dla danego upadłego. Czy ten upadły będzie miał umorzone zobowiązania bez ustalania planu spłaty, czy będzie miał ustalony plan spłaty, czy niestety nastąpi odmowa umorzenia zobowiązań bez ustalania planu spłaty. Może być również jeszcze jedno zakończenie takiego postępowania, mianowicie warunkowe umorzenie zobowiązań, czyli na okres pięcioletni taki upadły jest w takim jak gdyby zawieszeniu. Przez te pięć lat sąd może na wniosek wierzyciela bądź też samego upadłego zmienić postanowienie końcowe i na przykład ustalić plan spłaty.